Dzień dobry Państwu, nazywam się Filip Lamański, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym naszym wywiadzie. Dziś moim i Państwa gościem jest ekonomista Marek Lachowicz. Witam Cię, Marku.
Witam, kłaniam się Państwu.
Dziś będziemy rozmawiać o polityce klimatycznej Unii Europejskiej. W związku z tym chciałbym Cię zapytać, jakie zmiany czekają europejską gospodarkę w kontekście ograniczenia emisji i konieczności ograniczenia tych emisji. Co nas czeka?
Drodzy Państwo, ja tych reform nie nazwę nawet reformami, bo dużo właściwszym sformułowaniem jest stwierdzenie deforma, bo nie reformujemy, tylko deformujemy tak naprawdę, a już zaraz powiem, dlaczego tak uważam. Dwie kluczowe rzeczy, proszę Państwa. ETS2, czyli system handlu emisjami, naszym ukochanym systemem, który powoduje, który wprowadza nam opłaty za emitowanie dwutlenku węgla, będą objęte również budynki i transport. Czyli najpierw budynki i transport komercyjny, a potem budynki i transport mieszkalny, transport taki no prywatny, no i budynki mieszkalne, czyli te nasze budynki, te nasze chudoby, domy, bloki, w których my wszyscy żyjemy. To jest pierwsza większa zmiana. Druga większa zmiana to jest, proszę Państwa, węglowy podatek graniczny, tak zwane cło węglowe, CBAM, który no jest takim pomysłem, no w teorii dobrym, bo ja to mówię tak, to jest jak już się tworzy tego Frankensteina, tego potwora Frankensteina, się już go zszywało z różnych tych kawałeczków, posklejało do kupy i ten Frankenstein zaczyna ożywać, no ale on nam się zaczyna rozpadać, no i zaczyna tak, no na tym stole, no już widać, że ostatnie podrygi, no konającej ostrygi, no i w tym momencie, no zdajemy sobie sprawę, że coś niedobrego się dzieje. Unia Europejska zdała sobie sprawę, że coś niedobrego się dzieje, że przedsiębiorstwa uciekają tam, gdzie po prostu prąd jest tańszy, gdzie dostawy są stabilniejsze. Tak zwane carbon leakage to nazwali. Proszę Państwa, przecieki węglowe. No nie wiem, dlaczego przeciekiem węglowym się nazywa ucieczkę w ogóle firm z granicy Unii Europejskiej, ale nazwali to przeciekiem węglowym. Proszę Państwa, ten przeciek, ten CBAM ma pomagać właśnie w walce z tym przeciekiem węglowym, czyli tego Frankensteina podpinamy jeszcze pod jakąś kroplówkę, dajemy mu jakieś tam defibrylatory, rozruszniki, żeby to on tak jeszcze spróbował coś funkcjonować. No, problem jest taki, proszę Państwa, no, problemów z tymi <laughs> zmianami jest wiele. Bardzo chętnie zaraz powiem, jak to będzie wyglądało, czego ja się przede wszystkim obawiam, ale to już nie decyzja pana redaktora.
Ale ten przeciek węglowy, to rozumiem, to jest ta opłata za produkty importowane z krajów, gdzie ta emisyjność jest większa? To jest to?
Ogólnie to jest opłata na różnicę emisji między krajami, w których ta produkcja danego dobra emitującego CO2 jest niższa. No załóżmy, nie wiem, w Indiach produkujemy coś, emisja tego CO2 jest wysoka, bo tam się przeniosły przedsiębiorstwa, no gdyby uciekły z powiedzmy chcą uciekać z Unii Europejskiej, bo jest drogi prąd i tak dalej, i tak dalej, no to w tym momencie opłaca się produkować powiedzmy w Indiach, wsadzić na statek i zawieźć do Europy. W tym momencie no, kładziemy cło na różnicę w emisyjności, czyli no, mówimy, ok, fajnie, w Indiach się może robi w tym momencie taniej, ale jest większa emisja, więc my w tym momencie każemy wam zapłacić więcej i już to się przestaje tak opłacać. I teraz, proszę Państwa, to jest coś, co nawet nie byłoby najgorszym rozwiązaniem, bo w świetle tego, co Unia Europejska robi, jeżeli już się decydujemy tego Frankensteina, ja to się śmieję, utrzymywać przy życiu, no to to jest jedno z rozwiązań, jakie nam zostaje. No to co więcej możemy, tak? No jak nic nie zrobimy, no to wszyscy nam uciekną. Natomiast no pytanie, czy oczywiście powinniśmy w tę stronę od początku iść, czy nie powinniśmy ogólnie tej naszej strategii przemyśleć. No ale na tym to polega, dokładnie tak, na opodatkowaniu tej różnicy w emisjach. Tylko problem jest taki, że no my zakładamy bardzo optymistycznie, że na przykład firmy azjatyckie, które będą miały surowce takie jak stal, będą chciały radośnie nam to sprzedać i radośnie nam to cło zapłacić, że nie będzie żadnych ceł odwetowych. No a ja, proszę Państwa, obawiam się, że jednak no, produkuje przede wszystkim ten, kto ma surowce. My jesteśmy pewni produkcji wtedy, kiedy produkujemy również surowce. Jak mamy z czego produkować, tak nie mamy, no to może być różnie. No.
Okej, mamy ten system emisji, system handlu emisjami ETS, który de facto funkcjonuje bodajże, jeśli dobrze pamiętam, od 2005 roku i on obejmował głównie ten gałęź przemysłu, emisyjną gałęź przemysłu. Natomiast tak jak wspomniałeś, ma się pojawić ten system ETS2. No i tutaj bym się chciał bardziej zagłębić, co to takiego jest, bo z tego co zrozumiałem, to będzie dotyczył już budynków i samochodów. Ale jakbyś mógł trochę rozwinąć ten temat, żebyśmy w ogóle wiedzieli, na czym my stoimy.
Jasne. Jasne. Ja już mam to, nawet wam powiem, słuchajcie, ja to mam policzone. Publikacja będzie gdzieś w drugiej połowie maja. No, klient się trochę po prostu tak zdecydował, natomiast ja to mam policzone. I słuchajcie, o co chodzi? No, ogrzewanie budynków będzie obłożone podatkiem. No bo co, no, ogrzewając budynek, no najczęściej spalamy jakieś paliwo, emitujemy przez to CO2. No i Unia Europejska wpadła na pomysł, żeby tę emisję nam no, opodatkować po prostu ETS-em. Zresztą w tym momencie, jeżeli ktoś z nas ma gospodarstwo domowe, które jest na przykład w dużym bloku, w dużym mieście i bierze ciepło z sieci, no to już w tym momencie jest objęty tym podstawowym ETS-em, tym starym ETS-em dla instalacji emitujących dwutlenek węgla. No w tym momencie jest to rozszerzenie na takie ciepłownictwo prywatne. Transport samochodowy do tego dochodzi. No z uwagi na to, że jeżdżąc samochodem z silnikiem spalinowym, no ten dwutlenek węgla emitujemy do atmosfery, no i decydenci w Unii Europejskiej wymyślili, że no warto by było nas obciążyć opłatą. Najpierw będą to budynki, oczywiście najpierw będą to budynki komercyjne i sektor transportu komercyjnego, potem będą to budynki od bodajże 2029 będą budynki mieszkalne i transport osobowy. 2-3 lata wcześniej będzie sektor komercyjny. Teraz jak to wygląda? No, nie za dobrze.
No dobra, no ale to rozumiem, że jeśli będzie obciążony ten transport i te budynki, no to zakładam, że znowu wzrosną podatki na paliwa, no bo nie wiem, jak inaczej można te ETS-y nałożyć, a w przypadku budynków to co?
No, co najwyżej w OC na samochody.
Podatek...
Znaczy, co najwyżej w OC na samochody można by to podrzucić.
Aha, i OC.
Można by to podrzucić właśnie w opłatach za paliwo. Także myślę, że będzie to przede wszystkim taki, będzie zaszyte w cenie paliwa i w cenie no przypuszczalnie tych energetycznych surowców, które możemy sobie spalić w domowym piecu.
No dobra, ale mówiłeś, że masz to policzone, to jakie to w ogóle będą koszty?
Mam.
O jakich my kwotach mówimy?
Statystyczne gospodarstwo domowe, czyli statystyczne. No statystyczne, pamiętajcie, drodzy Państwo, statystycznie, no to nie wiem, no dobra, może nie w ten sposób, ale może tak, może statystycznie, no średnio ja i mój pies mamy po trzy nogi. O, tak może powiem, bo tutaj chciałem użyć kobieta i mężczyzna, ale stwierdziłem, że może jednak <laughs> tego typu statystyczne uśrednienia zostawmy po godzinie 21.
Jak to w statystyce?
Statystyczne gospodarstwo. Takich gospodarstw jest około 13,5 miliona w Polsce, według ostatniego spisu, 13,6 bodajże. 1500 zł rocznie, jeżeli obronimy 45 euro za tonę ETS-a. Przy czym to statystyczne gospodarstwo uwzględnia w jednym worku wszystkie, no bo niektóre gospodarstwa zapłacą więcej, te, które zapłacą, zapłacą więcej, te, które nie zapłacą, bo już płacą, bo mają na przykład te opłaty klimatyczne zaszyte w taryfach za ciepło, no zapłacą komparatywnie mniej. No bo o co chodzi? Gospodarstwo domowe w centrum dużego miasta, w centrum na przykład Warszawy, bierze ciepło z sieci, bierze prąd z sieci, samochodu no, do życia fundamentalnie nie potrzeba, no bo jest dobry transport publiczny, można się wszędzie dostać, no będzie mniej dotknięte tą zmianą. Natomiast gospodarstwo takie w małej miejscowości, gdzie trzeba na przykład tym samochodem dojechać do pracy, gdzie trzeba, nie wiem, być może raz na jakiś czas zrobić zakupy większe, bo nie ma inaczej, bo nie ma jak tych wszystkich rzeczy wytransportować. Takie gospodarstwo z przedmieść, czy nawet z ośrodków wiejskich, no będzie tym samochodem jeździło. To takie gospodarstwo często nie bierze ciepła z sieci, tylko musi się samo dogrzać piecem, więc 1500 zł statystyczne gospodarstwo, gospodarstwo takie, które rzeczywiście będzie obciążone tym ETS-em, około 2,5 tysiąca złotych. I to teraz, drodzy Państwo, to się ogólnie sumuje dla gospodarki na kwotę mniej więcej 20 miliardów złotych rocznie. To jest duża kwota. Jeżeli uda się obronić 45 euro, bo ja zaraz mówię, o co chodzi z tą magiczną granicą 45 euro.
Drodzy Państwo, poprzedni ETS został mocno zaatakowany. Nie ukrywam również przeze mnie, że no sprzyja spekulacji. Że konstrukcja po prostu tego systemu jest taka, że no sprzyja pewnej spekulacji, pewnej aktywności spekulantów, którzy po prostu pewna grupa nabywców może dosyć bezpiecznie grać na wzrost ceny. W tym momencie, drodzy Państwo, no, Komisja Europejska postanowiła obronić poziom 45 euro, zasygnalizować, że będzie go bronić, bo w przypadku zwykłego ETS-u, zwykłego uprawnienia EUA nie ma żadnej granicy, żadnej. Kara za emisję bez uprawnienia nie zwalnia z obowiązku rozliczenia uprawnień, więc ta kara wynosi 100 euro plus aktualna cena uprawnienia, czyli nigdy się nie opłaca zapłacić kary, nie ma po prostu maksymalnej ceny, nie ma tego poziomu. Tu zaznaczono, że to 45 euro, będziemy próbować tego bronić. W jaki sposób? Jak cena 2 miesiące z rzędu przekroczy 45 euro, to wypuszczą 20 milionów uprawnień na rynek. No fajnie, natychmiastowy efekt będzie taki, że no oczywiście cenę to powinno obniżyć, ale finansjera jest znana z tego, że ma duże środki finansowe, no dlatego finansjera, więc będzie mogła przesiłować. To pamiętajmy, drodzy Państwo, bodajże Soros, tak dobrze mówię, run na funta, tak, run na Bank Anglii wykonał, przesiłował tak naprawdę, zrobił skok na funta, no i no, da się to zrobić, tak?
Bank Anglii, pierwsza.
W tym momencie prognozy cen zwykłego ETS-u, tego uprawnienia przemysłowego EUA, na 2030 rok to jest około 200 euro. Ja uważam, że jeżeli nie obroni się 45 euro na ETS-ie 2, to również idziemy na 200 euro, bo to są bardzo podobne uprawnienia. I wtedy to już mówimy o tragedii, bo wtedy to, co ja policzyłem, czyli 1500 zł statystyczne gospodarstwo domowe, 2500 zł takie gospodarstwo, które rzeczywiście będzie tym dotknięte i dla całej gospodarki 20 miliardów, to mnożymy mniej więcej przez 4. Czyli mamy 6 tysięcy, około 10 tysięcy i koło 80-100 miliardów rocznie dla gospodarki, jeżeli byśmy poszli tym ETS-em 2 na 200 euro, co jest możliwe.
Czyli tak rozważam to, co powiedziałeś. W skrócie, jeśli ktoś ma samochód elektryczny, pompę ciepła i nie musi dużo jeździć i panele fotowoltaiczne, które mu to wszystko zasilają, zapłaci dużo mniej. Natomiast jeśli ktoś ma samochód z silnikiem diesla i ogrzewa sobie mieszkanie piecem na węgiel, to zapłaci dużo więcej. Czyli przechodząc trochę dalej z tą myślą, zapłacą głównie średniaki i najbiedniejsi, a najbogatsi sobie dadzą radę.
Tak.
To chyba tak wyglądać nie powinno.
Tak jest. Absolutnie to tak wyglądać nie powinno. Tutaj bardzo dobrze zauważyłeś. Bogaci to jest polityka klimatyczna pisana pod bogatych. Znaczy, okej, no może na standardy zachodnioeuropejskie to są już średniacy, aczkolwiek na standardy polskie to ciągle są naprawdę bogaci ludzie, którzy mają właśnie elektryka, którzy mają dom, gdzie sobie na dachu postawili fotowoltaikę, który jest odpowiednio docieplony, który jest ogrzewany pompą ciepła, na którą jest dofinansowanie, gdzie trzeba najpierw te powiedzmy 45 tysięcy wyłożyć. No proszę pokazać mi Proszę przejść się po Polsce wiejskiej, takiej małomiasteczkowej, znaleźć mi rodzinę, która ma 40 tysięcy odłożone do wydania na cokolwiek, to możecie znaleźć, nie wiem, na operację matki, a nie na pompę ciepła, jak się zbierze po rodzinie. Dalej, bateryjne magazyny energii, no również można sobie taki bateryjny magazyn kupić, zainstalować, no i w tym momencie jest no, prawdziwym prosumentem i jeszcze dostanie zwroty i dofinansowania z funduszy unijnych. Natomiast w tym momencie biedni, najbiedniejsi w teorii dostają coś takiego, co się nazywa Climate Social Fund. Bo w teorii Komisja Europejska stwierdziła, no dobra, my widzimy, że rzeczywiście to najbiedniejsi mogą, ci właśnie, którzy mieszkają w tych najgorzej przystosowanych domach, które by trzeba było najmocniej ogrzewać albo najbardziej docieplać, którzy mają te kilkunastoletnie samochody właśnie z silnikiem diesla, bo ich po prostu nie stać na coś nowszego i którzy jednocześnie nie mogą korzystać z transportu publicznego, bo tego transportu publicznego często nie ma, po prostu no, nie ma fizycznie, nie ma, na przykład było połączenie autobusowe, ostatnio widziałem na Twitterze, przewoźnik prywatny zlikwidował, bo stwierdził, że nie ma ruchu.
Ja właśnie dlatego zapytałem o to, ponieważ ja sam znam tereny, typowa tak zwana Polska powiatowa, gdzie nie ma, transportu publicznego nie ma, pracy za bardzo nie ma, ci ludzie muszą dojeżdżać do pracy do większego miasta 30 kilometrów.
Jasne. Mhm. O.
Często są to rodziny biedne, nawet nie tyle biedne, bo nikt nie pracuje, tylko po prostu taka jest sytuacja i nagle słyszę taką rzecz, że oni mają, jak dojdzie do 200 euro ETS, mają 10 tysięcy miesięcznie, 10 tysięcy rocznie dopłacać w podatkach z ramach polityki klimatycznej. No to zajeżdża hipokryzją po prostu.
Przede wszystkim ich to zarżnie. To jest zarżnięcie społeczeństwa. A najbardziej zarżnięta zostaje klasa średnia, znaczy no ta, bo rozszerzając myśl, jest ten Climate Social Fund, tak? 87 prawie miliardów euro na kompensowanie najuboższym no, skutków tych reform klimatycznych. W Polsce może przypaść około 15 miliardów, to jest bodajże perspektywa 2025-2032. Bardzo fajnie, no dają nam 15 baniek dużych, jeszcze 15 w euro, no to są naprawdę pieniądze, no to powiedzmy, no nie wiem, 60, 70 miliardów złotych, tak? Absolutnie jest na co wydać, jest z czego skorzystać. Tylko że plan wydatkowania musi zatwierdzić Komisja Europejska. I jeżeli będzie jak z KPO, dokładnie, i możemy nie dostać nic, bo nie chodzi o to, drodzy Państwo, ja nie chcę wchodzić w dyskusję na temat tej praworządności, konkurencyjności, rządów prawa, czegokolwiek.
Czyli może być jak z KPO.
To zostawiam naprawdę tym politykom, którzy się tym zajmują, czy prawnikom, którzy się tym zajmują. Ja tylko zwracam uwagę, że Unia Europejska, Komisja Europejska jest mistrzem w tworzeniu takich słów, które są intuicyjnie bardzo zrozumiałe. Właśnie praworządność, konkurencyjność, no każdy mniej więcej rozumie intuicyjnie, o co chodzi. Ale oni w tym momencie opierają prawo o słowa, o sformułowania, które są uznaniowe. I kto zagwarantuje, że okej, my intuicyjnie wszyscy rozumiemy to podobnie, tak? Ale nie można na tym opierać prawa, nie wolno.
No bo to, co ja uważam, że jest praworządne, czy to, co ja uważam za konkurencyjne, czy to, co ja uważam za dobre, może być minimalnie różne od na przykład poglądów decydenta w Komisji Europejskiej, który na przykład mi powie: panie Marku, no ale pana plan wydatkowania jest do bani, bo moja definicja słowa, którego myśmy nie zdefiniowali wcześniej, a na którym wisi cała wypłata, jest niezgodna, nie jest spójna z pana definicją. I co? No, za przeproszeniem, no, 4 litery zbite. No, ale zakładając wariant optymistyczny, dostajemy te 15 miliardów euro. No to kto dostanie? Najubożsi, tak? I mamy sytuację no, absurdalną, paranoiczną, tak znowu. Najbogatsi, dla najbogatszych ta cała polityka klimatyczna jest robiona, tak? Oni mają sobie te pompy ciepła, oni mają bateryjne magazyny, oni mają samochody elektryczne, oni mają domy, oni mają fotowoltaiki, oni mają, no, oni są, no, oni sobie na to wszystko pozwolili, podostawali zwroty, oni są w ogóle prosumentami, net zero, oni są, my jesteśmy fajni, tak, chodzimy sobie, jesteśmy bardzo fajni. Biedni dostaną, powiedzmy, dostaną te 15 miliardów z tego CSF-u na jakąś tam rekompensatę. Co dostaną średniacy? Nic nie dostaną. A będą musieli za wszystko zapłacić.
No to nie brzmi zbyt optymistycznie. Trochę, że tak powiem, bardzo kolokwialnie przejechaliśmy się po tej polityce klimatycznej Unii Europejskiej, więc zadam <laughs> pytanie odwrotne, czy ta polityka klimatyczna ma coś w sobie, dzięki czemu Polska może zyskać i faktycznie zwiększyć swoją przewagę, konkurencyjność?
Znaczy, ja się przejechałem po tej polityce klimatycznej się...
No, ta odpowiedź jest wymowna. <laughs>
<laughs> Drodzy Państwo, zacznijmy od tego, że ja przede wszystkim co do zasady, co do samej idei, polityka klimatyczna, no sens ma, tak? No bo i znowu to też jest bardzo często stosowane do obrony polityki klimatycznej, bo się mówi, no ale jak to jesteś przeciwko polityce klimatycznej, co ty nie chcesz oddychać czystszym powietrzem? No oczywiście, że chcę oddychać czystszym powietrzem, oczywiście, że drodzy Państwo, wszyscy chcemy oddychać czystszym powietrzem. Tu myślę, nie ma zgody, tak? Wszyscy się zgadzamy, że gdyby źródło zeroemisyjne było takiej samej jakości, jeżeli chodzi o stabilność sieci i tak dalej, wszystkie inne parametry, jak źródło emisyjne, to byśmy woleli źródło nieemisyjne, etc., etc. Natomiast ja zwracam uwagę na dwie jeszcze bardzo istotne rzeczy związane z polityką klimatyczną. Po pierwsze, na przykład w ETS-ie, ten poziom cen, jaki myśmy założyli, jaki komisja założyła za wystarczający do realizacji polityki klimatycznej, ten poziom cen już został dawno osiągnięty. Oni zakładali w swoich trajektoriach, że 100 euro będzie w 2030 roku. My 100 euro mamy teraz, w 2023.
To nie jest tempo wzrostu cen tego uprawnienia, które było uzgodnione, które było przedstawione jako wystarczające do osiągnięcia celów redukcji klimatycznej. Więc tutaj już to już po pierwsze się rozjechało. Po drugie, drodzy Państwo, mamy na przykład Fundusz Odbudowy, tak? Miał służyć rekonwalescencji pokowidowej. I naprawdę dziesiątki branż zamknięto. Zabroniono im prowadzenia działalności. Branża fitness nie mogła prowadzić działalności, restauracje nie mogły prowadzić działalności, eventy nie mogły prowadzić działalności. Przykłady mogę mnożyć, zresztą wszyscy Państwo pamiętamy, jak to jeszcze wyglądało. Teraz Komisja Europejska wychodzi, mówi, my potrzebujemy stworzyć pakiet pomocowy, gospodarka, rekonwalescencja pokowidowa. No, co myśli taki człowiek jak ja? No, powiedzmy trochę znający się na ekonomii, no ale no powiedzmy, no nie, oczywiście nie aż w takim stopniu jak światłe głowy z Komisji Europejskiej, no bo tam rzeczywiście pracują najwięksi geniusze, uważam, ekonomii na całym świecie. No, co myśli taki człowiek jak ja, biedny? No że wymyślą jakiś pakiet, który no, pomoże tym branżom na przykład dotkniętym lockdownem, nie? No proste, tak? Na przykład właśnie tym fitnessom, tej gastronomii. No, wychodzi Komisja Europejska i mówi tak, my uważamy, że w związku z COVID-em i sytuacją to trzeba cyfryzację. No myślisz sobie, no, człowieku, no cyfryzacja, no fajnie, no tak, no. Lekcje zdalne, Zoomy, te, no my teraz też rozmawiamy przez internet, fajnie, cyfryzacja, bardzo fajnie. Odnawialne źródła energii. No, i koniec w zasadzie. No a gdzie jest jakaś właśnie rekompensata dla tych, którzy dostali potężnie w łeb i nic z tym nie mogli zrobić? Nie ma. Dalej, mamy wojnę na Ukrainie, tak? Wyrypało się wszystko. Plan w ogóle, no plan przecież budowania OZE i bilansowania tego gazem. Na tym się działa w ogóle niemiecka polityka klimatyczna. Budujemy OZE, bilansujemy gazem. W tym momencie gazu już nie można ściągnąć z Rosji, no bo nawet nie wypada, no po prostu nie wypada. No. Ropy nie wypada kupić. No co? Wychodzi urzędnik Komisji Europejskiej i mówi, no tak, słuchajcie, wiecie co, to my mamy na to remedium, to 4 razy więcej fotowoltaiki, gdzie <laughs> Unia Europejska nawet nie jest jakimś specjalnie słonecznym krajem, poza tym no nie oszukujmy się, fotowoltaiką nigdy nie zastąpimy gazu, tak, bo to jest innego rodzaju generacja, innego rodzaju
No, ale za to trzy elektrownie atomowe ostatnio wygasili, więc jakby...
sposób zrobienia, więc to jest już absolutna hipokryzja, tak, bo oni mają swój plan, w który zainwestowali setki miliardów euro, żeby to poszło, bo to w ogóle, no to też zaznaczałem właśnie na panelu, że to jest ich plan na zarobek. Natomiast no, technologia atomu i surowiec atomowy no, mają Francuzi, więc no, oni nie mogą w takim razie robić atomu, no bo by robili dobrze Francji. No a Francji robić dobrze, no przecież gdzie, no to chodzi o robienie klimatu, no ale chodzi o robienie klimatu <laughs> takie, żeby zarobić na tym. Więc wracając do pytania, czy my możemy jakoś na tym zyskać? Widzę jedną szansę, na przykład z ETS-em 2, znaczy dwie szanse. Pierwsza szansa, ja nie sądziłem, że ja to kiedykolwiek powiem, ale ja będę zwolennikiem wprowadzenia podatku. Bo jest dopuszczone w przepisach, że jeżeli będzie podatek krajowy, którego wysokość będzie równa mniej więcej, równa cenie uprawnienia tego w systemie ETS2, to będzie można zwolnić do 2030 roku kraj z systemu ETS2, odpowiednią liczbę tych uprawnień anulować. Ogólnie możemy to zastąpić krajowym podatkiem przez pierwszych kilka lat. I my z tego powinniśmy skorzystać, bo te pieniądze na pewno zostaną w Polsce, na pewno zostaną u nas, a nie trafią do centrali, gdzie zostaną wrzucone do tego Climate Social Fund i być może trafią do Polski, a być może nie trafią. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, proszę Państwa, druga. Giełda w Warszawie może być jedną z wiodących giełd do handlu uprawnieniami w systemie ETS2. O to należy walczyć, o to należy się starać. Na pewno stara Unia nie odpuści Lipska, bo stare uprawnienia były handlowane w Lipsku, ale powinniśmy walczyć o to, żeby w Warszawie te właśnie uprawnienia sprzedawano. Dalej, no, co można robić? No, ja zawsze mówię tak, działajmy dwutorowo. Po pierwsze, walczmy przy stolikach w Unii Europejskiej, znaczy tłumaczmy, że nam to nie pasuje, że jest to niedobre, że my w ogóle no praktycznie zaraz wszystko zawetujemy, co się da, gdzie tylko mamy weto, zaraz zastosujemy, to nic nam nie szkodzi. No jeżeli my przychodzimy do negocjacji i mówimy, wszystko jest dobrze, wszystko nam pasuje, fajny projekt, fajna propozycja, powiedzą, no to macie, podpisujcie. Ja rozumiem, że państwa Nowej Unii mogą się bać, mogą stwierdzić, no dobra, no to jest Unia, no nam nie wypada czegoś powiedzieć, no ale no ludzie kochani, no to jest w naszym interesie, żeby mówić, że nam nie pasuje, bo to jest jak na słynnych targach w kraju arabskim, w krajach arabskich. No. On wam powie, nie wiem, 10 dolarów, wy mu powie dolara. No to trzeba.
Tak, nigdy się nie akceptuje ceny, którą podają, bo zawsze...
Dokładnie. Zawsze się mówi, że jest do bani, że jest źle, że jest fatalnie, że trzeba przemyśleć, że tu trzeba listę w ogóle, to i to nam nie pasuje no i w ogóle no to, o Jezus Maria, no ja nie wiem, jak ja w ogóle wrócę do kraju, panie kochany, panie ambasadorze, przecież mnie na taczce wywiozą z tego MSZ-u, jak ja taką propozycję w ogóle swojemu szefowi złożę, szefowi społeczeństwu, to przecież ludzie przyjdą z motykami, z siekierami, pan wie, jak to w Polsce jest, to teraz zaraz mnie w ogóle wywiozą, jeszcze mi, proszę pana, chałupę spalą, jak ja z czymś takim do kraju wrócę, to nie może być. Tak się mówi. O co chodzi? To jest gra, tak? To jest gra negocjacyjna. Ja muszę powiedzieć, że mnie nie pasuje. I to nigdy nam nie zaszkodzi, bo co my się będziemy bać, że nas, nie wiem, minister spraw zagranicznych Niemiec nie poklepie po główce, nie powie, o dobry, dobry Polaku, dobry Polaku, dobrze zrobiłeś. Nie, on może być na nas wkurzony, on nas może uważać, przepraszam bardzo, za największy męski organ reprodukcyjny, jaki w ogóle w życiu widział.
Ale jak on będzie wiedział, że my reprezentujemy interes Polski, my o ten interes walczymy, to on nas będzie szanował. Dlaczego? Bo on walczy i reprezentuje interes niemiecki. A jeżeli ja reprezentuję interes swojego kraju, on reprezentuje interes swojego kraju, to my możemy być przeciwnikami, ale my się będziemy szanować. A jak my się będziemy szanować, to my się w końcu dogadamy. Druga rzecz, co możemy robić, no jak już pewne rzeczy zostały właśnie wprowadzone i za bardzo no już trochę ruchu nie ma, to jest to, co wszyscy eksperci mówili. Zastanówmy się, jak na tym zarobić, tak? No bo ja się zgadzam. Możemy zająć się przecież technologią, robieniem energetyki z wiatru, tak? Możemy się zająć tworzeniem technologii. Mieliśmy na to czas, mogliśmy się tym zająć, tak? Mamy potencjał. O, ja kiedyś analizowałem, proszę Państwa, potencjał branż różnych na tle właśnie Unii Europejskiej, na bazie Protkom, tak zwane efekty lokalne, czyli jak podejmujemy wszelkiego rodzaju komponenty inne wzrostu, że branża może być dynamiczna, że ogólny wzrost gospodarczy może być szybki, no to to, co zostaje, to są efekty lokalne, czyli jeżeli w danym rejonie jest coś dobrego dla danej branży, to zostanie w efekcie lokalnym. Mamy na przykład bardzo dobre perspektywy rozwoju w wodorze. My możemy ten wodór rozwijać, my możemy rozwijać biometan, biogazownię. To w tym momencie się tym zajmuje chyba nawet już Ministerstwo Rolnictwa, to jest bardzo silnie, bardzo silnie akcentowane. Mamy ostatnio właśnie na Togetherze spotkałem człowieka, który się zajmował bateryjnymi magazynami energii na prąd stały właśnie, które mogłyby służyć do zasilania trakcji kolejowej, czy też być może nawet tramwajowej. To są wszystko pomysły, to są wszystko koncepcje, które warto rozwijać i których Polska może być dobra, a jednocześnie nie warto pozbywać się tej technologii, którą mamy. Mamy co? Mamy bardzo dobre technologie węglowe. W tym momencie mnie się obiło o uszy, proszę potwierdzić albo zaprzeczyć, jeżeli się pomyliłem. Natomiast obiło się o uszy, że bodajże Niemcy nawet zapytują polskie firmy w sprawie serwisowania bloków węglowych. My na tyle dobrze to robimy. I teraz technologie węglowe, one dalej mogą być stosowane w Azji, one dalej mogą być stosowane w państwach, które węgiel posiadają. My ciągle możemy swoją wiedzę i umiejętności także w obszarze tej technologii sprzedawać. Może niekoniecznie do Europy Zachodniej, ale to jest też kolejna głupota, którą myśmy sobie uroili w głowach, że jeżeli mamy eksportować, to na zachód. Bo my musimy zrobić wrażenie na naszym starszym bracie z zachodu, że no patrz, mamy taką fajną technologię, że nawet ty to będziesz chciał. A dlaczego nie do Azji? A dlaczego nie do Ameryki Południowej? A dlaczego nie do Afryki? To ich pieniądze gorsze? Absolutnie nie.
To już mniej więcej wiemy, na czym stoimy. Z naszej rozmowy wynika, że jest co poprawiać, zwłaszcza w kontekście systemu ETS. Bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Marek Lachowicz, ekonomista.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Do zobaczenia.